To jest dopiero trollowanie graczy. Wyszukiwanie, wyszukiwanie, mieli, mieli, mieli. Tak jest, znalazło. Kogo? O, tym razem kogoś znalazło. Allianz Arena. Jedziemy do Monachium. Hertha BSC. Gomez, Hamsik, Balotelli. A któż to jest na prawym? Bo to nie jest Lamela, to jest ktoś inny. No proszę. Coraz ciekawiej jest, coraz fajniejsze składy ludzie składają tak naprawdę. FC Dane Team wychodzi na jeden z najładniejszych i największych stadionów w Europie. No już, naoglądałeś się? Super, dzięki. I lecimy. Muszę uważać teraz szczególnie na Balotellego. Ale w sumie niech on uważa na moich. Robert! Jeszcze poprawka Müllera, ale niestety nie udało się. Jest przejęcie piłki. Szwajni, dzisiaj od ciebie naprawdę dużo zależy. Ajajaj, Robert chciał w miejscu się obrócić, ale strata piłki. No i teraz wypuszczenie tutaj. Gomez biegnie, ale Piszczek szybszy. Neuer, bardzo źle, bardzo źle, bardzo źle. Balotelli! Ale mamy na bramce Neuera, no i bramki nie ma. Tak, popatrz sobie, jak tutaj Balotelli nie trafił. To bardziej interwencja Neuera jest do oglądania niż ten strzał. Oj, coś czuję, że to będzie długi mecz. Asamoah. Neuer! Już się bałem, że on do tego nie dojdzie. No proszę, po raz kolejny Neuer. Co, znowu będziesz patrzył? Całe szczęście nie. Oj, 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 już tam było blisko, żeby ta czarna głowa trafiła w piłkę. Gündogan. No i zdjął mu z nogi, już tam szło dośrodkowanie do Roberta. Wow, ale mnie spalony! <laughs> Całe szczęście, ratuje mnie tym razem spalony. Neuer. Na Roberta. Oho, przeszło. Biegnij. Chłopcze. Aj, prawie. Wiedziałem, że tu poda. Starałem się pokryć tą strefę. Samoa, ale tam jest Kuba. Jeszcze był Łukasz. No i jest przejęcie. Co jest? Jeszcze raz Piszczek. No to jest faul, panie sędzio. To gwiżdżemy takie piłki. Ktoś chyba zapomniał z domu gwizdka wziąć.
No i zagranie do Schweinsteigera, ale on do tego nie dojdzie, bo on jest za wolny. O. Balo. Ale Kuba tam wraca, nie wiem, czy to widzicie. Ja już go widzę po raz któryś. Tutaj. O nie, tam trzeba wyjść. I Neuer to robi. O Boże. Całe szczęście, na linii pola karnego chyba interweniował. I Robercik urwał się obrońcom. Robercik biegnie teraz już, żeby strzelić bramkę. Robert, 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 Robert Gündogan! 19 minuta meczu. 1-0. O tak, o tak. Dęsimy. Ależ to była piękna kontra. Piękna kontra. Zemściłem się na tych jego atakach. Aha, aha. I co jeszcze? No to, na pewno. LOL! What the fuck? Aha. Wklepię mu za to z 7 bramek. Boże. Się pocieszyłem. <laughs> Dante! Graj, graj, Dante, bo dobrze ci idzie. Ojej, strata. No i brakuje nam teraz obrońcy. No kto się z tym zabrał? Gomez? No ale jest Dante. No Boże, Piszczek, ty siły nie masz. No. Siły i mózgu chyba zapomniał. Nie rozróżnia kolorów. No wszystko dobrze, wszystko dobrze, ale ustawienie niestety lepsze było w defensywie rywala. Dobre podanie. Robert Lewandowski. Zagranie do Gündogana, ale tam niestety Barzagli i spółka dali radę. Mario Götze. Ach, nie doszło. No szwajni, przecież naciskałem, żebyś zagrał z pierwszej. No i jeszcze lewy na spalonym. <laughs> Słyszałem tego facepalma, no ja myślę. W takiej sytuacji. No i znowu lewy na spalonym, no co jest? Co to miało być niby? Jak on to przyjął? Czym?
Gündogan. Kuba Błaszczykowski. Z Piszczkiem. Kuba. Przyjmij, opanuj. Opanuj, przyjmij, graj, biegnij. Walcz, Kuba, walcz, nie poddawaj się, walcz. Nie tak. Out dla nich. O, dzięki. O, Łukasz Piszczek! O, no nie, dlaczego to nie weszło? Mario! Zwariowałeś? Jezu, co to było w ogóle? Jaki strzał? Dante, <laughs> haha! I przejdź mi balo Dante. No i teraz Błaszczykowski, biegnij! Biegnij, Kuba, gol! Jakub Błaszczykowski, co tam kontuzje, co tam nie wiem co jeszcze. Ważne, że jest bramka, no pięknie to zrobił. Oszukany bramkarz rywali. <laughs> Torpeda z Polski dała radę. No i 2-1. Szczerze mówiąc, to strzeliłem mu tą bramkę sam, więc... No nie, no nie wierzę. Naprawdę. Czy tak się gra w FIFA? Dawaj, Kuba. Piękne zagranie. Schweinsteiger do tego dochodzi. Schweini! No i niestety z dystansu, ale bramkarz broni. Te słupki. <laughs> Alaba. Oj, do nikogo. Tam jest Müller, ale za daleko, nie dojdzie do tego. No i trzeba teraz wracać. Kuba to właśnie czyni. Kuba, no niestety, a Samoa go wyprzedził, ale jest jeszcze Łukasz Piszczek. Jak nie jedna broń, to druga. Hamsik, ale jest Dante. Dante walczy do końca. Oj, niedobrze, no i gol! Balotelli. Super Mario niestety wykorzystał sytuację w 44 minucie. No i może... O, co za uśmiech. Candreva się cieszy. Nie wiem, czy mają się z czego cieszyć tak naprawdę. O tak! O tak! No nie tak! Dawaj to! Dawaj to, chamie! O, smutno mi. No i teraz Konstant. Konstant, z którego ja zrezygnowałem. Goni tutaj całą długość boiska, już przebiegł. Dobrze, zmęczy się przynajmniej. Ale tam jest Mario Balotelli! Oj, niedobrze! Już mi się... O, a nie! No cholera, no! Jebana główka Balotellego. Tak, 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 tak. Wyszedł ci w końcu. Co za mecz. Ja nie mogę.
Jakub Błaszczykowski. No i dobrze, że gwiznął w końcu. Ależ piękna pierwsza połowa była. Szkoda, że... No nie, dobra. To jest mecz spokojnie do wygrania. Bez najmniejszych problemów. No i zobaczcie, co on gra. Neuer nawet nie podskoczył, bo on tam ma linijkę w oczach i on wiedział, że ta piłka przejdzie nad poprzeczką. Robert, zagraj to. Ale nie trać. Samoa do Balotellego, a Balotelli się od razu zabiera z piłką Balotelli, ale jest Neuer. No i jeszcze wybić to! Tak, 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 piłka utrzymana w boisku. O to nam chodziło. Jest dobre zagranie. Thomas Müller. Thomas Müller pięknie minął tutaj z wodem rywala. Thomas Müller. Zagranie do Mario Götze, jeżeli dobrze widzę. No coś ty zrobił, Götze. Miałeś ładnie, dokładnie podać przede wszystkim. Szwajni. Szwajni, który w tym meczu troszkę w środku przegrywa, mi się wydaje. O, pięknie teraz Neuer wyszedł. Ratuje nam sytuację. Jest przejęcie. No i Schweinsteiger wziął się w końcu do roboty chłopak. Po tym jak go tutaj zbeształem. No nie wiem po co ja mu tak zagrałem, przecież to Schweinsteigera tak się nie zagrywa. Tam jest Robert Lewandowski, piłka nie doszła, ale jeszcze poprawka, jest Robert. I jest zagranie do Gündogana. Gündogan, no i strata piłki w środku pola, niestety. Mario Balotelli przejmuje piłkę, no i będzie teraz podanie. Tak, Mario wychodzi na czystą pozycję, ale biegnie tam Neuer, Neuer biegnie i jeszcze biegnie Hummels. No i niestety wpadło, wpadło, Mario Balotelli. Chłopak, który robi różnicę. 2-4. Ale my się w tym meczu nie poddamy. Ten mecz jest jeszcze do wygrania. Proszę, mówi mi o tym właśnie mówią mi o tym te różowe paski na siatce. To jest przypomnienie moich różowych koszulek, których nie założyłem na to spotkanie. Bardzo nad tym ubolewam. No i piłka nie dochodzi niestety celu. Bardzo niedobrze, no. <laughs> No Dante jest dzisiaj nie do przejścia. To jest chłopak. Pięknie, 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 Robert! Robert Lewandowski! Mamy tutaj cięcie. Jeszcze jedno. O Boże, <laughs> drgawek dostał Kuba. Co jemu się stało? Tak, odpowiedź. Piękny lob naszego snajpera z nad Wisły.
3-4. Co za spotkanie. No takiego meczu to ja dawno... No dobra, pomijając ten fakt. Idiotyczne zagrania. Nóżkę mu jeszcze odetnij, ta. Nie, zostawię Balotellego w spokoju. Lewandowski. Wow! Taka strata? No to mi się to nie widzi jakoś. Jest tam Alelaba. Ładne przejęcie. No i czemu ta piłka przeszła? Dwóch skakało. No co jest do cholery? Oho, szwajni! No proszę. Jak się na niego pokrzyczy, to i nawet działa. Dante. Któż by inny? No nie do przejścia jest. Podziwiam tego gościa w dzisiejszym spotkaniu. Dobre zagranie do Schweinsteigera, ale piłka nie przejęta i Hamsik mają pod nogami, a Samoa ładnie teraz Piszczek wyprzedził rywala, ale Gomez niestety sobie poradził nawet w tej sytuacji. Teraz zagranie długiej piłki do Roberta Lewandowskiego. Boże, jak on to opanował, nie wiem, ale niestety obrońca dał jeszcze radę coś z tego zrobić. Alaba zatrzymuje tym razem snajpera rywala. No i będzie okazja. Piłka dociera do Götze. Götze jest już na skrzydle. Mario Götze. Mario Götze. Podanie do środka. Tam nie, za długie to podanie było, ale wyszło na szczęście. Tam jest jeszcze, no i nikogo już nie ma. No i teraz trzeba ścigać Balotellego. I jest Alaba, Alaba. No niestety Balotelli się urywa. Nie wiem jakim cudem, ale na szczęście tym razem w bramkę nie trafia. No i uff, nie tracimy kolejnej bramki. Tylko jedna do odrobienia. 70. minuta się zbliża. No, Robert Lewandowski. Kolejna piłka na niego. Dobrze tym razem. Ale kolega już niezbyt skutecznie. Trzeba walczyć. Ten mecz jest jeszcze do wygrania. O nie, no to ja, no co to? Cambiasso. Takie? Takie rozwiązanie tego wszystkiego? Naprawdę? O, no i teraz Neuer nas ratuje. Ależ tutaj się akcje dzieją w dzisiejszym spotkaniu. No i poprzeczka znowu. I jeszcze to ratujemy. Piłka nie wychodzi. Ale to tylko zwycięzcom sprzyja szczęście, więc... Ohoho, no i Dante. Co? Co on tam zagrał? Dante, no Dante, no dzisiaj dostanie chyba Dante prezent. O, no i jeszcze co? Ta piłka była moja. Wracaj, Gündogan, za Konstantem jakimś tam. Walczymy do... Co? Za co niby? No, że wrócił, że serce na boisku zostawił. Żółty kartonik mu pokazał. Psst.
Uhu, dobre. No i Dante. <laughs> Tak. Czy ktoś jeszcze ma wątpliwości, co ten zawodnik potrafi? Nie, nie do Schweinsteigera, błagam. On dzisiaj jest za wolny. Dobra, będzie szansa na dośrodkowanie. No i jeszcze kontuzji chyba się nabawił nasz środkowy. Spróbujemy. Nie no, za daleko. Abbiati. 10 minut na strzelenie chociaż jednej bramki i doprowadzenie do remisu. Ładnie tutaj Piszczek się zachował. Dobre rozciągnięcie do Gündogana, który zagubił się gdzieś między Asamą a Konstantem. No i niestety nie doszedł do tej piłki. Ładnie. Schweinsteiger z dystansu, ale prosto w Abbiatiego. No i straszna, straszna szkoda. To była chyba ostatnia... O nie, jeszcze będzie sytuacja. Nie, już nie będzie sytuacji, przepraszam. O, a jednak. Zmiana planów. Ale mówiłem, nie na Schweiniego takie piłki. No i będzie sytuacja, ale dla rywala. No proszę, ładne rozegranie. Ale proszę bardzo, Neuer pokazuje, że jeszcze coś potrafi w tym meczu zrobić. Długie zagranie, teraz mam nadzieję, że się przeciwnik pomyli. Robert źle nabiegł. Jest przejęcie. Długa piłka do Roberta. Dobre zagranie, Robert, Robert, dojdź do tego, proszę. Konstant. No i jak on to tak dokładnie zagrał? To było zakazane dla niego akurat. Jeszcze jest szansa, jeszcze jest okazja. Jeszcze! Jeszcze! Teraz wszyscy kibice wstali z miejsc. To jest ostatnia nadzieja, ostatnia szansa na to, że jeszcze wynik w tym spotkaniu może ulec zmianie. Thomas Müller. Oj, niedobrze. Müller chyba faulowany, ale to nie ma znaczenia. Schweinsteiger, gol! 90. minuta! Schweinsteiger strzelcem bramki, która daje nam remis w tym spotkaniu. No niesamowite emocje do samego końca. Abbiati wyciągnął się jak długi. Nie miał szans sięgnąć piłki posłanej przez naszego środkowego pomocnika. Lewandowski tutaj już pozy do zdjęć. Dokładnie. No nie. No i wiadomo co będzie. Nic nie będzie. I całe szczęście, bo zagrał już to po raz setny chyba w tym spotkaniu. Jeszcze zagranie do Roberta Lewandowskiego. Robert zagrał do Mario Götze. Mario Götze wychodzi już jest w polu karnym. Mario Götze! Gol, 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 gol! Ten mecz jest nasz! 90. minuta. Robert Lewandowski właśnie pokazuje, jak to zrobić, żeby wygrać.
O, to jest to, to jest to. Marzenia się spełniają, mecz wygrany. No on będzie jeszcze próbował. Ale Neuer to złapie. Cofnie się. I piłki już nie odda. Ten mecz się skończył. To było fascynujące zjawisko footballowe.
Ladies and gentlemen, the time of Luis Everyone here.
To był piękny mecz. To był jeden z tych meczy, dla których właśnie warto grać w FIFA. Końcówka rewelacyjna w wykonaniu naszego zespołu. Bramka Schweinsteigera. No to było coś pięknego. To była chwila uniesienia. Wow. Jeszcze Lewandowski na koniec. Już myślałem, że nie dam rady, że Abbiati wybije tą piłkę. Że Abbiati wybije piłkę gdzieś tam w trybuny, no i będzie ewentualnie rzut rożny, który nic nam nie da. Ale ta piłka wpadła jeszcze pod nogi Roberta, który o 1/10 punktu niestety oceniony został słabiej od strzelca hat-tricka w tym meczu, czyli Mario Balotellego. Aż żal wychodzić, żal kończyć. Fantastyczne spotkanie. Fantastyczne.